Witam was, widzowie, w następnym dniu zmagań u nas sianokosów. Jak wam nagrywałem, to dzisiaj jest poniedziałek. Nagrywałem wam to w sobotę tamtą, a dzisiaj jest niedziela. Znaczy była... Czekaj, co ja gadam w ogóle? Jest poniedziałek, a rozbijałem, też wam robiłem vloga, to był... No, to była sobota. Już w sumie grabimy ostatnie kawałki z sianokosu, więcej nie więcej, już nic nie ma praktycznie. Zostały mi do zgrabienia dwa kawałki, ten i ten największy. Tata pojechał belować, dzisiaj byłem w szkole i było do grabienia w sumie ile? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kawałków było do grabienia. A że ja byłem w szkole, bo jesteśmy tydzień przed zakończeniem roku szkolnego, no to tych kawałków nie grabiłem. I tata je pojechał i sam zgrabił. Dzisiaj już zgrabiłem z kolegą raz, dwa, trzy i to jest czwarty kawałek. I taki jest pośpiech, widzowie, ogólnie z materiałem, że po prostu nie wiem, czy się w ogóle coś pojawi z belowania. Bo ja teraz grabię, jeśli tata przyjedzie belować wtedy, kiedy ja będę jeszcze grabił, to ja nie wiem, czy ja coś w ogóle nagram. Chyba że kolega będzie grabił. Nie wiem, czy wyrobię się po prostu z nagrywaniem z prasowania. Więc jeśli nie będzie, się nie pojawi, bardzo przepraszam. Tak wyjdzie. To może się uda coś z drugiego pokosu najwyżej nagrać.
Jak przegrabiliśmy poprzedni kawałek, to nas chmura złapała. Teraz smali. Ale wcześniej wiał wiatr i tam ta chmura była nad nami i trochę nawet popadało. Już pewnie nie dzisiaj, nie jutro, ale pojutrze po sianokosach na pewno będziemy. Będzie fajna. Czyli jeszcze przed wakacjami wyrobimy się ze sianokosami. Teraz nawet nie wiem, gdzie jest tata. Pewnie pracuje inne kawałki. Nie wiem, czy jeszcze jednego nie muszę pojechać i zgrabić. I to jest kawałek od tego tam, gdzie wam... Jak ja wam nagrałem z rozbijania, nie pamiętam. To tam, gdzie była ciężki dojazd. To do tamten kawałek jeszcze muszę zgrabić. Chyba, nie wiem, nie wiem, czy tata tego nie zgrabiał. A tutaj patrzcie, co to w ogóle jest. Takie łąki są, że ja pierdziu. Dziury po prostu. Ja pierdziu. Takie łąki, że hej. Jest gdzieś godzina pewnie koło 16. Obecnie. Się założę na pewno. Może nawet 17. Jeszcze jak tata belował inny kawałek, to pękły taśmy. Pękły chyba łańcuch od taśmy, więc wczoraj Jakie wczoraj, dzisiaj z rana robił wujek z tatą, żeby dzisiaj zbelować to. Bo u nas na pogodzie zapowiadają niby same deszcze na ten tydzień. Ma być w ogóle pogody nie ma, nie być. A też jutro jedziemy do Białegostoku z tatą. Więc jutro też nic nie zrobimy. Jeszcze nie wiem, czy się w ogóle pojawi. A czy ogólne pod muzykę się z zbierania bel na pewno się coś pojawi. Ale z głowy na pewno się nic nie pojawi. Znaczy nie na pewno, w sumie nie wiem, jak to będzie, czy tata będzie chciał to robić na szybko i ja będę miał czas założyć tą kamerę, czy nie będę miał czasu. Bo jeśli na szybko będę to robił, to raczej chyba nie. Nie wiem, i nie zależy też ode mnie, czy to dzisiaj będę robił, czy to jutro, bo jak jutro będę się zbierał z rana, to ja pewnie w szkole będę i też nic nie nagram dla was. Chciałem dać też dla taty kamerę na głowę, jak beluje, więc może się uda dać dla taty kamerę na głowę, jak będzie belować. Jak go złapiemy. A tak ogólnie to pewnie ostatnia nagrywka. Może ostatnia nagrywka z głowy. Bo jeszcze może się pojawi z zbierania bel, ale wątpię chyba, że tak średnio. Możliwe, że to jest ostatnie ujęcia z głowy. Ja wam w sumie nie będę przedłużał, bo nie mam co o czym więcej dla was do przekazania. Widzimy się w kolejnym filmie albo jeszcze z zbierania bel na akt zbierania bel, więc zobaczymy, czas pokaże. Trzymajcie się i na razie.